I wracamy do Państwa, wracamy razem z Pawłem i od razu udajemy się na szybką przechadzkę.
Dokładnie tak.
Ruszamy z sali poświęconej Dragon Age'owi. Tutaj jest naprawdę dużo ludzi i jest dziki tłok i dziki tłum.
Zresztą sami zobaczcie, tutaj wszędzie są jakieś koszulki.
Tak, why so serious?
Why so serious? <laughs> Dokładnie tak.
I Lord Vader.
A jeżeli na przykład lubicie tego typu klimaty, możecie zafundować swojej żonie, dziewczynie, kochance.
Ja myślę, że dobrze byś w tym wyglądał, o w tym, zobacz.
Ja bym chciał o to przymierzyć zdecydowanie.
Fantastycznie.
Tylko, przepraszam, czy mogę to jakoś przymierzyć na siebie?
<laughs> Ja nie chcę tego oglądać. To po 23. Tutaj Paweł będzie to mierzył. Stary, myślę, że tutaj na górze dobrze, proszę Państwa, nie? Ale na dole troszeczkę musisz zrzucić parę funtów.
Nie, idealnie będzie to pasowało.
Parę dziesiąt funtów.
Chodźcie dalej za nami, chodźcie dalej za nami, zobaczcie.
<laughs> Zobaczcie, tutaj kolej z Army of Two jest.
Army of Two, dokładnie, tak to wygląda idealnie.
Army of Two, jedna z gier. No, widać, że na Falkon ludzie przychodzą naprawdę potężnie przygotowani.
Tak jest, bo
I nie można tutaj z nikim zadzierać. My idziemy dalej.
może być zdecydowanie sensacyjnie w tym momencie, bo ja widzę wszędzie wojskowych, ja nie wiem, czy tu jakaś obława się nie szykuje, ale chodźcie, pamiętajcie, że oglądacie nas w tym momencie w 100% na żywo na itvl.pl, tak jest?
Ludzie z bronią, stary. Ludzie z bronią, proszę Państwa, się boję. Dokładnie. Idziemy sobie dalej tym korytarzem, który doprowadzi nas do miejsca, gdzie znajdują się gry. Ale gry troszeczkę inne. Oglądaliśmy część elektroniczną, teraz pora przejść do części poświęconej grom planszowym. Tutaj znajduje się naprawdę dużo ciekawych pozycji, bo tak jak mówiliśmy, kiedyś, dawno, dawno temu siadało się, nie Paweł, wieczorem razem z rodzinką do jakiegoś polskiego monopolu.
Taki piękny baner.
Łach, takie reklamy to ja bym chciał mieć. Idziemy sobie ze strefy cienia.
Wyjdźmy z tej strefy cienia, chodźmy troszeczkę dalej. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj są różnego rodzaju wyjątkowe malunki na torby.
Nie, no jeżeli to ktoś poznaje, Hayao Miyazaki, jeden z najlepszych japońskich twórców.
To jest chyba ręcznie robione.
Tam zobaczcie, mój przyjaciel Totoro, ręcznie rysowany. Tutaj jest wszystko dla fanów mangi i anime, co tylko może być. Tutaj możemy napisać też nerd, zamiast nerd.
Marcin, zobacz, co tutaj jest. Jeżeli w tym momencie oglądają nas na żywo panowie na internetowej telewizji Lublin, moi drodzy, tutaj mamy wyjątkowe panie z wielkimi...
No, idę. Stary.
Nie no, ceny nie są takie duże, ale zdecydowanie warto na to zwrócić uwagę.
Stary. Stary. Takie kocie uszy, takie kocie uszy, zobacz, ziom.
Przepraszam, w jakiej cenie mniej więcej chcę to mieć?
Paweł już sprawdza ceny.
To jest Gigi. <laughs> Chcę mieć Gigiego. Ja kupuję od razu. Moment.
Paweł sobie kupuje, to ja się przesmyrgnę tutaj gdzieś przed Państwem. Słuchajcie, po tej stronie znajdują się różne batony, duże i małe, wszystkie poświęcone anime. Zobaczcie na te przepiękne dziewczyny. Któż nie chciałby mieć takiej gdzieś tam przy swoim komputerze na półce, a oczywiście wszystkie postacie są z oryginalnych. Z oryginalnych serii. Jeżeli ktoś marzy o World of Warcraft, ma tutaj na pewno coś. Jest Ultramarines, czyli Warhammer 40 000, Imperium Człowieka, Znaczek sił chaosu, jest Fallout, jest ojciec, nie ma syna. Only a Jedi can defeat a Jedi.
Marcin, w końcu zdobyłem Gigi La Trottola, to ten, który uwielbiał białe majteczki Anny.
Wszyjesz to sobie?
On naprawdę...
Wszyjesz to sobie? Wszyj to sobie gdzieś.
Zrobię to zaraz. On naprawdę dostawał hipermocy, jak papaj po szpinaku, tak Gigi po białych majteczkach Anny.
Ogień, ogień.
Tylko tutaj na Falkonie tego typu wyjątkowe rzeczy. Przepraszam, widzę, że jest pani zainteresowana tego typu wachlarzami.
Proszę Państwa, ogień.
Uciekają od nas, ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje.
Boją się, ludzie się boją kamery.
Chodźmy dalej, chodźmy dalej.
Skoczmy w drugą stronę.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Fani manga i anime na pewno będą bardzo zadowoleni.
Tutaj mamy tak naprawdę wszystko. Wszystko, co związane z mangą i anime, jeżeli chodzi o jakieś fajne obrazki, jeżeli chodzi o znane serie, jeżeli chodzi o znane seriale i to wszystko są magnesy, tudzież zakładki, co kto lubi. Są magnesy duże, magnesy małe. Gadżeciarze mają naprawdę tutaj niebo. Poważnie. Są smycze, są batony, są wyjątkowe koszulki, są ręczniki, jest nawet pedobear. Spójrzcie tam. Jest miś przyjaciel wszystkich dzieci. I wcale nie żartuję teraz. Ale zobaczcie, że każdy może znaleźć wyjątkową koszulkę. Na Falkonie jest dużo jeszcze innych atrakcji. Ja tutaj widzę fantastyczne, malutkie magnesy z Helsinga. Jednej z lepszych mang, jakie powstały. Bardzo, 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 bardzo fajna sprawa. Przeciskam się między ludźmi. Pani chce tutaj przejść. Zrobiła to bardzo gustownie. Hello! Uwaga, uwaga.
Dobrze, moi drodzy, zapraszamy dalej.
Idziemy dalej.
Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Naprawdę mnóstwo poprzebieranych osób.
A tutaj małe klatki, w których były kanarki, zobacz. W tych klateczkach były małe kanarki, ale zjedli je miłośnicy muzyki gotyckiej.
Przepraszam, co takiego dokładnie można tutaj dostać? Bo ja widzę różnego rodzaju metalowe rzeczy, ale tak naprawdę co to jest, bo ja się nie znam.
To znaczy, nie wiem, kolczyki i obruszki, ja akurat głównie obruszki lubię robić, czyli tutaj tego typu akcenty. Natomiast co jeszcze? Pentagramy, krzyżyki, gitary.
A ponieważ w tym momencie ogląda nas naprawdę mnóstwo osób, w 100% na żywo na itvl.pl, chciałbym zapytać, do czego dokładnie, znaczy mogę sobie to oczywiście założyć na szyję, widzę, że u pani, a nie, pani nie ma czegoś takiego, ale bardzo podobne.
I na żywo.
I to według pani jest seksowne?
To znaczy ja uwielbiam generalnie, jak ciało jest w jakiś sposób podzielone i tutaj wprowadzamy pewne podziały, obruszki, bransoletki. Dodatkowo urozmaica strój. Mówię, akurat obruszki mnie interesują głównie, czyli nie wiem, czy bransoletka tego typu, prawda?
Moi drodzy, dziękuję wam bardzo, bardzo dziękuję wam za rozmowę tego typu, bransoletki, obruszki, to wszystko można dostać tutaj. A ja widzę tego sympatycznego pana, który w tym momencie wykonuje właśnie, można po...
Wolitkowa.
To znaczy, co z tego powstanie? Ty w tym momencie...
Akurat nie wiem, zobaczę. Albo zrobię bransoletkę, albo naszyjnik, albo obruszkę.
Jakie są ceny tego typu akcesoriów? O nie, przepraszam, mogę to pokazać? Słuchajcie, to są stringi.
Nie założysz.
Przewiewne stringi na lato. Ktoś nam zgasił światło, co się dzieje?
O, od razu się zrobiło świetnie. Bo tutaj prawdopodobnie zaraz się zacznie jakaś mroczna akcja. Nie wiem, czy Państwo coś teraz widzą.
Ale mam nadzieję, że za chwilę światło zostanie włączone. Widzisz, pokazałeś stringi i zgasło światło, stary. Przybieraj się teraz.
Ale na pewno głos został. Chodźmy w takim razie, moi drodzy, mam nadzieję, że za chwilę światło wróci.
Gadżety, gadżety. Słuchaj, wiesz, co mi się podoba? Podoba mi się to, że tutaj jest tyle gadżetów i to różnorodnych. No stary, plecione stringi, ja bym chciał to mieć, niekoniecznie nosić, ale może na kimś oglądać. Idziemy teraz na schody, światło się powolutku zapala.
Czy światło do nas wróci?
Ja nie wiem, czy to po to, żeby klimat był, nie wiem, czy państwo mnie widzą, to jest naprawdę bardzo dużo ludzi. Schodzimy na dół. Ludzie są fantastycznie przebrani, przybywają do nas już z karimatami, ze śpiworami. Teraz prosimy bardzo ostrożnie, bo to będzie, mam nadzieję, dobre zejście, aby nie było pierwszego w historii naszej telewizji lotu po schodach na dół. Zobaczcie, jak wygląda konwent na troszeczkę niższym piętrze. Zobaczcie, ile tu jest ludzi. Przechodzimy do działu, w którym można nabyć wyjątkowe książki. Tutaj jest też raj dla graczy w różne gry. Widzimy Wolsunga, jeden z bardzo, bardzo ciekawych światów gry RPG. Mamy po lewej stronie kolejne, kolejne opcje. Proszę Państwa, tu jest naprawdę bardzo dużo ludzi. Nam tutaj ciężko się poruszać, ale chodźcie, chodźcie w ogóle zobaczycie tytuły, jakie są. Jesienna gawęda, graj twardo, graj z głową, graj fabułą. Książki dla mistrzów gry i tych ludzi, którzy wymyślają niesamowite historie. Zobaczcie, ile tego jest. Ile tego jest. Jeżeli brakuje wam wyobraźni, proszę bardzo, bestiariusz macie pod ręką. Macie ruiny. Chłopaki, spokojnie, nie odsuwajcie się. <laughs> Zobaczcie Państwo, że są też fantastyczne, fantastyczne elementy do gier bitewnych. Ja nie wiem, czy możemy to pokazać tam na Zoomie. Zobacz, McDonald's w przyszłości jest nawet. Jeżeli chcecie mieć na swoim stole bitewniakowym McDonalda, McDrive'a jeszcze nie widzę, ale może kiedyś będzie, wystarczy tutaj podejść i taki sprzęt zakupić. Jest bardzo dużo ludzi, dużo zainteresowanych. Zobaczcie, jakie tłumy przy barku, jak największe. Przechodzimy sobie do stoiska książkowego może, bo literatura to bardzo fajny temat, szczególnie na Falkonie. Tutaj znajduje się tona fantastycznej literatury. Ja prywatnie mam tą kolekcję w domu. Frank Herbert, historia, Duna w naprawdę pięknym wydaniu. Jest tutaj gros rzeczy dla fanów mangi i anime. Są najwięksi polscy pisarze, a to jest książka, którą musi znać każdy gracz. Marcin Przybyłek, Game Deck, bardzo, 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 bardzo wyjątkowa trylogia.
No właśnie, w końcu do ciebie wróciłem.
A raczej kwadrologia.
Tetralogia nawet można powiedzieć.
Tetralogia? Jest 5 części?
Game Deck polecamy bardzo gorąco, to wszystko można... Jak tetralogia to 5 części, od kiedy?
Nigdy nie byłem dobry z matmy.
<laughs> Moi drodzy, Marcin Przybyłek i Game Deck, to tutaj można kupić w tym momencie, ale ja tutaj widzę dużo mangi, dużo komiksów, dużo książek, to wszystko na Falkonie 2010.
Sorry. I wszystko fantastycznie zafoliowane.
Specjalnie dla was. I do tego jeszcze w wyjątkowych cenach, ponieważ w związku z Falkonem 2010 przygotowano wyjątkowe promocje.
Słuchaj, czy idziemy?
Zobaczcie, kto tam stoi.
Zobaczcie, kto tam stoi. Po raz kolejny Facet ubrany, no nie wiem czy jak na randkę, ale naprawdę, <laughs> naprawdę fajnie. Nie wiem, czy on będzie mógł z nami pogadać. To jest bardzo dużo ludzi, którzy się przewijają i nie jesteśmy pewni, czy po prostu złapiemy go. Każdy, że tak powiem, używa jakiegoś języka, <laughs> jakiego chce. <laughs> Proszę Państwa, no to jest live.
Jest wojskowo, jest wojskowo.
Tutaj każdy lubi swoje.
A ja spróbuję zaprosić tego pana do rozmowy.
Zaprosisz go do rozmowy? Dobra, to ja zostanę z wami na chwilę. Ja nie wiem, czy on zwieje. Właśnie patrzę teraz na gry, jakie tam koleżanka niesie, są naprawdę wyjątkowe. Będziesz rozmawiał?
Tak, chciałbym zapytać, za kogo jesteś przebrany?
Super.
Znaczy, to ogólnie miał być strój taki dla siebie, miał być to żołnierz przyszłości.
Strój dla siebie.
To zrobiony nie w żadnej konwencji, znaczy w konwencji cyberpunkowo-postapokaliptycznej, tak na dobrą sprawę, ale to nie jest żaden kanon taki konkretny.
A na kim się wzorowałeś? Bo powiem szczerze, że jak zobaczyłem cię po raz pierwszy, pomyślałem Skorpion z Mortal Kombat, tylko bez tych kolorów żółto-pomarańczowych. Wzorowałeś się na jakiejś konkretnej postaci z gry?
Nie, nie wzorowałem się na konkretnej postaci z gry. Ja bym mógł powiedzieć, że to raczej wzorowałem się na umundurowaniu niemieckim z II wojny światowej po części, z elementami futurystycznymi, tak na dobrą sprawę.
A jak żołnierz przyszłości ma na imię?
Michał.
Michale, wyglądasz po prostu cudownie. Piątka dla ciebie, mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. A was zapraszamy dalej, zapraszamy wszystkich widzów.
Piątka czy piątak? Zaraz, zaraz. To my nie lećmy w tamtą stronę. Poczekaj, kolego. Proszę Państwa, idziemy teraz na salę prelekcyjną. Zobaczymy, co tam się dzieje, ile tam jest ludzi. Tam będzie pokaz mody gotyckiej już niebawem. Mam nadzieję, że jakiś show z bondage'em, bo dzisiaj to też jest. Pokaz wiązania mężczyzn i kobiet tak, aby odczuwali przyjemność.
Tak, będzie erotycznie.
Wierzcie nam na słowo, że da się tak, ale jak bardzo tak się da, <laughs> cicho, jak bardzo tak się da, to się okaże.
Tam na dole przyjemność.
Przenosimy się do sali prelekcyjnej sobie teraz, powolutku, powolutku.
Chodźcie.
Tu jest naprawdę dużo, dużo, dużo ludzi. Tu jest dużo ludzi, bardzo dużo ludzi i ciężko jest się przebić, ale choć może się jakoś tutaj delikatnie idąc.
Próbujemy, próbujemy.
Jezu, ja się rozglądam, stary, wszędzie są takie gry, że ja chcę.
A tutaj widać, że jesteśmy wszędzie i TVL.pl, zostańcie z nami, dajcie znać koniecznie, koniecznie znajomym dajcie znać, że w tym momencie nadajemy w 100% na żywo.
Zobaczcie, co się stało.
Falkon 2010.
Zobaczcie, kto tam jest. Pirat Krwawy Jack.
Prawawy Jack.
Prosto z kuźni gier. Zaraz go zapytamy, jakie są najnowsze fajne gry, ale najpierw idziemy na salę konferencyjną.
Tak jest. Zapraszamy bardzo gorąco.
Proszę bardzo, od razu pokazał.
<laughs> Piraci 2.
Piraci w 2D, 2ED.
Na sygnale. A czy macie dzisiaj może Wiochman Racera?
Oczywiście, mamy drugą edycję Wiochman Racera, nową, lepszą, fajniejszą i z beretem w środku.
Z beretem.
Słuchajcie, ja powiem coś jeszcze lepszego. Tutaj coś dla tych, którzy mają ochotę Sapkowskiego złapać za nogi przed premierą nowego Wiedźmina. Wiedźmin 2, gra karciana. Każdy znajdzie coś dla siebie. Gier jest cała tona.
Co za koszulki, co za karcianki, rewelacja.
No a chłopaki potrafią się naprawdę wczuć w klimat.
A panowie, tylko najpierw jeszcze zapytam, jak na razie oceniacie ruch na Falkonie? Dopiero to się rozpoczęło, 3 godziny trwa.
Dopiero się rozpoczęło, ale jest bardzo fajnie. Dużo ludzi, widać, że jest zainteresowanie grami, fantastyką i bardzo się cieszymy z tego powodu.
No to w takim razie do ciebie jeszcze wrócimy na pewno, jeszcze podczas tych 4 dni wyjątkowego Falkonu, a my zapraszamy jeszcze dalej.
Na salę prelekcyjną idziemy.
Idziemy, idziemy. Spróbujemy przynajmniej przejść. Ja tutaj walczę z kablami, walczę z mikrofonem, powolutku, powolutku. Paweł tutaj pozwól, o właśnie, lepiej się zoperować.
Uwielbiam naszego zakręconego operatora, który cały czas w kablach jest.
Jezu, jak on ma dzisiaj ciężką pracę.
Marcin, nie wiedziałem, że pozowałeś do banera.
Pozowałem, ale wiesz, te wąsy musiałem zgolić, stary, bo
Weto, szlachecka gra karciana. To wszystko oczywiście na Falkonie 2010.
ja lubię to mówić.
Weto! Zobaczmy, co się dzieje na tamtej sali.
Lubię, umiem. Tak jest. Zachodzimy teraz na jedną z największych sal, na których zwykle toczą się prelekcje. I ja teraz będę mówił trochę ciszej, bo być może zaraz prelekcja będzie przygotowywana. Chodźcie z nami, pójdziemy sobie gdzieś tam na górę i na górze pogadamy. Ludzi nie jest mało, ludzi nie jest mało. Zwykle na wykładach studentów nie ma więcej. A to się okazuje, że prelekcje na różne tematy toczą się cały czas. Program jest naprawdę szczelnie wypełniony i to jest jeden z minusów też, bo proszę Państwa, no trzeba ostro wybierać to, co będziemy chcieli, mogli i w ogóle co będziemy w stanie oglądać.
Tak jest. Podobno ponad 500 atrakcji w ciągu 4 dni. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, dlatego skupmy się, już za chwilę się wszystko rozpocznie.
To jest masakra. Masakra.
Niczego nie będziemy nagrywać.
Nie, my tutaj mamy zamiar pokazać, jak pięknie wyglądacie.
Transmitujemy live w tym momencie. Za chwilkę będziemy wychodzić i pokazujemy cały Falkon 2010.
Ochrona czuwa.
Ochrona czuwa i to bardzo dobrze, moi drodzy.
Ochrona czuwa.
Bardzo dobrze.
Ochrona czuwa. Ja myślę, że mają jakieś nielegalne MP3 po prostu, wiesz, i nie chcą puścić w sieć.
Mam nadzieję... Mogłoby to tak wyglądać. Słuchajcie, my już wychodzimy, bo tak naprawdę ochrona powiedziała: wstań i powiedz, nie jesteś sam i wyjdź już w tym momencie. Dlatego będziemy powolutku wychodzić.
Nie, no nie będziemy przeszkadzać.
Mam nadzieję, że operator za chwilę nie pokaże sufitu ze względu na to, że tutaj bardzo dużo schodów, moi drodzy.
Nie będziemy przeszkadzać. Schody, schody, schody. Słuchaj, jeszcze jeden za tobą. O, jesteśmy na ziemi.
Dobra.
Ja bym chciał, żeby pokazać jeszcze raz tylu ludzi, ile tutaj siedzi, bo to jest naprawdę niesamowite. Każdy z tych młodych, starszych mężczyzn, kobiet jest zainteresowany jakimś konkretnym rodzajem rozrywki i tą konkretną jedną prelekcją, która tutaj za chwilę będzie. Dlatego też nam pozostaje teraz się tylko po prostu stąd zmyć. Tam siedzi koleś, zobacz, z Army of Two dalej w rogu. Mam nadzieję, że tutaj się to czymś złym nie skończy. Wczoraj rozmawialiśmy, znaczy wczoraj, no przedwczoraj tak naprawdę, na premierze Call of Duty rozmawialiśmy z Che Guevarą, no i on powiedział, że czuje, że będzie jakiś mord, ale więcej na ten temat na naszej stronie.
Powiem szczerze, dokładnie, na itvl.pl znajdziecie wszystkie wywiady, między innymi z Che Guevarą. Nie chcieliśmy tego zdradzać, ale ta niespodzianka jest tak niesamowita i tak gorąca.
On jest prawdziwy.
I mówi po polsku. Dlatego zostańcie z nami, pokażemy wam jeszcze, co jest po drodze.
I mówi po polsku doskonale. Tak jest.
Oglądajcie, chodźcie.